Jeden z największych pracodawców w regionie świętuje swój dwudziesty jubileusz. Mowa o firmie Lenze, która uhonorowana została przez prezydenta Tarnowa Romana Ciepielę prestiżową nagrodą Dukatem Tarnowskim. Firma w mieście zatrudnia sto pięćdziesiąt siedem osób, wytwarza i opracowuje produkty z zakresu mechatroniki, takie jak przekładnie i silniki. Firma zatrudnia trzy tysiące czterysta pracowników na całym świecie. W Tarnowie swoją przygodę rozpoczęli w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku.
Zaczynaliśmy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. E, jeden pracownik, czyli prezes, stworzyliśmy tutaj, e, e, możliwości, zostały przejęte budynki od zakładów mechanicznych. E, ta hala wymagała remontu, więc etapami sukcesywnie była realizowana strategia firmy. Zwiększaliśmy zatrudnienie, kolejne procesy, e, były przenoszone do Tarnowa i taki ostatni rozwój, e, miał miejsce właśnie w dwa tysiące dziesiątym roku. To był taki duży skok, gdzie, e, przejęliśmy obróbkę, e, stalowych komponentów tutaj w Tarnowie i na dzień dzisiejszy mamy, e, załogę, którą stanowi prawie sto sześćdziesiąt osób.
Firma Lenze pojawiła się w czasie mojej pierwszej prezydentury w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku i wzrasta wraz z Tarnowem do, do dzisiaj. To jest bardzo ważne, że e, ówczesne decyzje o przeniesieniu części e, produkcji tej ważnej świat, o światowym znaczeniu firmy do Tarnowa dzisiaj skutkuje nowymi, bardzo wartościowymi miejscami pracy, nowymi technologiami. Słyszymy w kuluarach dzisiejszego spotkania, że planowane są następne inwestycje. To też bardzo dobry sygnał, ale również ważna informacja dla nas. To, to dla nas też przesłanka, aby kształcenie zawodowe tak konfigurować i tak specjalizować, aby te nowe miejsca pracy mogły być obejmowane właśnie przez dobrze przygotowanych pracowników z Tarnowa czy subregionu tarnowskiego.
Firma zdobyła także ostatnio wyróżnienie w dziewiątej edycji prestiżowego rankingu Diamenty Forbesa.